Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj podsumowanie września w troszkę innej formie niż ostatnio. Zobaczymy, czy ta forma Wam się spodoba. Mam nadzieję, że tak. Liczę na Wasze komentarze w tej sprawie. Dzisiaj sobie powiemy o podsumowaniu września. Zobaczymy sobie, jakie zużycie miała pompa ciepła. Zobaczymy także, jak działała fotowoltaika we wrześniu 2023 roku. Jak widzicie, na moim ekranie mamy tutaj troszkę informacji na temat pompy ciepła, czyli od 1 września 2022 roku całkowity pobór energii przez pompę ciepła to jest prawie 6100 kWh. A w chwili obecnej temperatura ciepłej wody użytkowej, jaką mam w swoim zbiorniku, to jest 41 stopni. No i pompa w chwili obecnej pobiera 28 W. No to jest takie zużycie, które jest, że tak powiem, w trybie gotowości pompy. Pamiętajcie, że biorąc pod uwagę zużycie energii przez pompę, musicie pamiętać, że mam także kolektor solarny, który wstępnie podgrzewa wodę, która dopiero później jest dogrzewana przez pompę ciepła, więc to zużycie bez tego systemu solarnego byłoby oczywiście większe. Ja myślę, że w październiku pewnie ten system odłączę i wtedy będzie grzała tylko pompa ciepłą wodę. No zobaczymy, to zależy wszystko od pogody i temperatur, jakie będziemy mieć na zewnątrz. Przejdźmy teraz do września. Zobaczmy, jakie było zużycie. To zużycie to około 105 kWh, czyli 105 kWh to jest zużycie na cały miesiąc wrzesień. Oczywiście ogrzewanie tylko ciepłej wody użytkowej, ogrzewanie domu na razie oczywiście jest wyłączone. Mamy teraz początek października, widzimy, że tutaj ten słupek już rośnie, już mamy 10 kWh w październiku zużytych. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w następnych miesiącach. Jak widzicie, tutaj te dane wcześniejsze są puste, to dlatego, że mój system automatyki domowej niestety padł w sierpniu. No niestety nie udało się wszystkiego odzyskać. To, co się udało, to oczywiście załadowałem z powrotem, natomiast no, dużo danych zostało utraconych, więc tak naprawdę tych danych w moim systemie nie ma, natomiast no, w Cloudzie, czyli w tej aplikacji która jest jakby dołączona do pakietu, czyli obsługi pompy ciepła zubadan. Takie odczyty można sprawdzić. Natomiast ja część jakby danych odzyskałem, zaraz Wam pokażę szczegółowo, jak to się układało na przełomie całego roku. Jeżeli chodzi o fotowoltaikę, to ta produkcja we wrześniu była naprawdę wysoka, ponieważ jeden falownik wyprodukował powyżej 1 MW, drugi powyżej 1,1 MW, czyli to jest jakieś, no, można powiedzieć 2200, czyli 2 MW ponad energii. Bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o wrzesień, dużo lepszy niż to miało miejsce w poprzednich latach i ja to też pokażę za chwilę w kolejnych minutach naszego filmu pokażę, ponieważ te dane także mam. Pamiętajmy, że mówimy tutaj o dwóch falownikach, jeden skierowany na południe, jeden skierowany na wschód i zachód. No i tutaj widzicie, jaki mamy w chwili obecnej poziom produkcji energii do dzisiaj, czyli do trzeciego, do dzisiaj wczesna godzina poranna, 3 października. Teraz pozwólcie, że pokażę Wam zestawienie, jeżeli chodzi o pompę ciepła i jak to zużycie rozkładało się na poziomie całego roku. Ja może tu nawet poprawię na 105, bo tam było 104,8, czyli możemy wpisać 105. Jeżeli chodzi o wrzesień, jak to wyglądało? No otóż zużycie zaczęliśmy liczyć we wrześniu tak naprawdę zeszłego roku, natomiast jeżeli obejrzycie mój film z zeszłego roku, to zobaczycie, że jeżeli jest źle podłączony licznik do pompy, wtedy możemy mieć nieprawidłowe wskazanie, więc tak naprawdę te dane, które ja Wam pokazuję, zaczynają się od października, czyli od przyszłego miesiąca będziemy mieli tutaj drugi słupek. Jak widzimy, to zużycie w ostatnich miesiącach wyglądało mniej więcej tak samo. We wrześniu trochę więcej tej energii zużyliśmy. Oczywiście jest to związane z tym, że kolektory nie były aż tak bardzo wydajne jak w poprzednich miesiącach. To, co chciałbym jeszcze Wam pokazać, to takie zestawienie, które pokazuje tak naprawdę dzienne zużycie energii, czyli jak dużo energii, ile kilowatogodzin zużywamy dziennie w danym miesiącu, żeby pracowała nam pompa ciepła. Tak, oczywiście jest tutaj Podliczone to razem wspólnie, czyli ogrzewanie i ogrzewanie ciepłej wody użytkowej. Więc tutaj możecie sobie zobaczyć, ile tak naprawdę dziennie w kilowatogodzinach kosztuje Was ogrzewanie. Nie podaję tutaj konkretnych wartości w złotych, dlatego że w różnych jesteśmy tutaj, że tak powiem, sytuacjach. Jedni mają mniejsze limity, jedni mają większe limity. Podejrzewam, że jak ktoś pompy ciepła używa, to raczej ten limit przekroczy. Natomiast też są różne stawki w różnych rejonach Polski, więc tutaj to zadanie przeliczenia sobie tego na złotówki zostawiam już Wam. Przejdźmy jeszcze do fotowoltaiki. I tutaj, jak wspomniałem wcześniej, wrzesień był rzeczywiście rekordowy w ostatnich latach. Jak widzicie tutaj też na wykresie, w początkowych latach, czyli w latach od 2019 do 2021 w zasadzie, te słupki są niższe, to dlatego, że mieliśmy tutaj do czynienia tylko z jednym falownikiem. W 2021 drugi falownik został dodany, dlatego taki duży wzrost produkcji energii występuje. Natomiast jak widzicie, we wrześniu ta produkcja była niewiele mniejsza od sierpnia, czyli naprawdę dobry wynik. Natomiast chyba niestety nie uda się dorównać, jeżeli chodzi o produkcję zeszłemu latu tak naprawdę. I poprzedni rok był rzeczywiście bardzo dobry. Tutaj możecie zobaczyć, że marzec zeszłego roku był rewelacyjny, w tym roku dużo, dużo mniej energii zostało wyprodukowane. Mam nadzieję, że dzisiejszy przegląd spodobał Wam się. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Dajcie znać, jeżeli chcecie, żebym pokazywał jakieś dodatkowe dane, które chcielibyście analizować czy porównywać na przykład ze swoimi instalacjami. Czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia. Cześć.